Dobra, trochę tam autoataków pójdzie. No patrzcie, jak uciekł! Czemu uciekłeś? Chodź tu, wracaj tu. I przez niego przegram, <laughs> bo uciekł mi. Hej, hej widzu, dzisiaj jesteśmy znowu w cyrku, ale spokojnie, jesteśmy w zupełnie innym celu. Jesteśmy tu po to, żeby zdobyć nowe echa. Otrzymaliśmy ostatnio nowe echo do postaci, którą mam perfekcyjnie zrobioną i jest to Ganyu. Teraz dostała w tym patchu pięć kropka trzy, więc przydałaby się zrobić. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Moja Ganyu jest strasznie broken, można powiedzieć, jest strasznie dobrze zrobiona. Jeśli dobrze pamiętam, to była jedna z lepiej zrobionych postaci, nawet na świecie, można powiedzieć, bo kiedyś chyba to coś takiego patrzyłem. Tylko jest mały problem z nią. Ona jest świetnie zrobiona, ma zarąbistą broń, ma Amos Bowa, czyli idealną, ale no <laughs> ona potrzebuje party. Potrzebuje party, jeśli dobrze pamiętam, bo artefakty, tak jak widać, można powiedzieć, że są świetne. Nie są perfekcyjne, ale są świetne, ale właśnie potrzebuje party. <laughs> Bo bez party to tak trochę średnio może i wyjść. No ale zobaczymy, bo może jednak boję się, że mi nie wyjdzie, a z drugiej strony może wyjdzie naprawdę świetnie. Dobra, pierwsze wyzwanie, co? Pewnie strzelanie do celów. Ojej, dawno nie strzelałem. <laughs> Ostatnio mi na cyrku właśnie tak kiepsko wychodziło. O! Co? A, albo trzech normalnych, albo trzech wzmocnionych, dobra. No to teraz okej, mogę tak zrobić i tak. Easy? Easy, dobra. <laughs> Easy, jakby przeczytałem, o co chodzi. Teraz jak się przyglądam temu wszystkiemu, to strasznie ślicznie to wygląda. Kurde, czemu takich lokacji nie zostajemy? Albo w ogóle, żebyśmy takiego domku w takim miejscu nie mieli magicznym. No i co? Ostatni challenge. Najcięższy, czyli walka z potworami. <laughs> Nie wiem, naprawdę mi się wydaje, że te echa powinni do czego innego dodawać. Nie wiem, za friendship na przykład maksymalny, czy coś takiego, a nie, kurde, dorzucili do cyrku jako dodatkową rzecz. A, przeciwnicy są wilgotni, o to będę ich kritował, patrzcie jakie obrażenia. Nie bije jakichś takich dużych. Czemu oni nie padają tak szybko? Halo? <laughs> Coś jest nie tak. Oj, nie podchodź do mnie, nie podchodź. Ej, starczy mi czasu? No niby powinno. Powiem wam tak, Shenhe by się przydała tutaj, <laughs> żeby zwiększyła moje obrażenia, ale no chyba nie pójdzie. Ej, trzydzieści pięć sekund, co jest? A ja nie jednego nie ubiłem. Jeszcze się... Ej, oni się jeszcze leczą. Halo! <laughs> Jeszcze ta chmurka przechodzi cały czas. Ła! Nie uderzysz mnie. Dobra. Ej, nie, dobra. Bałem się, że tego nie zrobię. <laughs> Ostatni. Moich. Koniec! To tyle! Wow. Ciekawe, czy będzie pasowała do mojego skina w ogóle. <laughs> Tego nowego. Ej, jeszcze do Kazuhy mogę odblokować. Nie wiedzie... Serio? Kazuhę mam na dziewięćdziesiątym? Chwila, muszę to aż sprawdzić. <laughs> Bo nie wierzę, gdzie on jest. Halo, Kazuha, gdzie żeś się schował? Rzeczywiście mam na dziewięćdziesiątym, to jeszcze Kazuhę zrobię. <laughs> W międzyczasie. O my, my, jak to pięknie wygląda. Te domainy z Inazumy tak świetnie wyglądają, tak klimatycznie co do tego miejsca. Łobaben, niby to jest takie ciężkie.
Odpalamy Elemental Bursta i tyle i mogę stać. Dobra, trochę tam autoataków pójdzie. No patrzcie jak uciekł! Czemu uciekłeś? Chodź tu, wracaj tu. I przez niego przegram. <laughs> Bo uciekł mi. A u mnie autoataki nie są ulepszone. Super, genialnie. <laughs> No nie mówcie, że to będzie najcięższe dla mnie do wykonania echo, wyzwanie dla postaci, żeby zdobyć. Pewnie tak. A, dawaj. Ten jeden Hilucian strollował mi cały run. <laughs> To też wygląda źle. No i to tyle. No nie zrobię tego. Będę musiał powtórzyć. A to jest chyba ostatnia fala. Tak. A może jednak dawaj, ostatnie kilka sekund, ciach. Dobra. <laughs> Ja muszę powtarzać, myślałem, że ten Hilucian mnie strollował, uciekając mi z pola mojego Elemental Bursta. <laughs> W ogóle jak na to patrzę, można powiedzieć, że takie dojo tutaj jest. Chciałem taki domek zrobić. Chciałem taki domek zrobić, ale nie potrafię. W ogóle nie mam możliwości, żeby coś takiego zrobić. Ale chociaż coś podobnego, że tutaj ściany, tu coś, tam taki właśnie krąg z piasku. <laughs> Ale no nie, nie udało się. Nie mamy takich możliwości, żeby zrobić. Albo ja nie mam po prostu talentu do takich rzeczy, żeby zrobić. Dobra, rozumiem, rozumiem. Tu muszę po prostu odpalić to. Brawo. I to muszę odpalić tak. No bardzo ciężkie wyzwanie. <laughs> Hmm, czekaj, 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 no coś ja tutaj źle robię. No aktywowałem, no umiejętność. I co teraz? Czemu wodny cały czas chwyta? Elektryczny nie wchodzi, powinien wejść. Uch, dobra, tego się nie spodziewałem. Jeszcze raz. Nie mów, że będę musiał od początku zaczynać. Uch, na szczęście nie. <laughs> Ale coś tu jest nie tak, bo, a czegoś tu nie rozumiem. Znowu wodny złapało. No, powinno elektryczny niby. A, czekajcie, muszę zastanowić się, bo powinno zadziałać, a to nie działa jakimś cudem. Dobra, dobra, dobra. Chyba rozumiem. Mam nadzieję, że teraz złapię. No choć tego. Nie tego. O! Teraz powinno działać. No, ty, ale że mi wcześniej to nie łapało? To było dziwne. Halo, Hilucian, możesz ruszyć się? <laughs> Się nie chciał ruszyć. A to było dziwne, że mi to od razu nie chciało złapać. Naprawdę. <laughs> Wodnego mi cały czas łapało najprawdopodobniej. A ja tak, e, dobra. Chwytam każdy element tak naprawdę, więc powinno być spoko. <laughs> A tu jednak niespodzianka, nie łapało. A teraz muszę... O nie! Teraz muszę to aktywować. Hallo. No nie! Idź stąd elektryczny, czekaj, go trzeba wypchnąć. <laughs> Jak najdalej. No nie, złapałem go! No i znowu powtórka. <laughs> Trzeba wszystko przemyśleć, widzę. To już nie jest takie łatwe, jak się wydaje. No to znowu trzeba powtarzać. Ej, to już jest wyjątkowo ciężkie. To już jest wyjątkowo ciężkie, bo trzeba pomyśleć. Najgorsze jest to, że no podchodzi zawsze slime, oba slimy podchodzą, a nie tylko jeden. Tak to bym mógł jakoś zlurować. Tamtego po prostu... Dobra, mam pomysł, mam pomysł. Weźmy tak, podejdźmy. E, elektrycznego potrzebuję, więc tego wypchnijmy. O nie, jestem mokry. No trzeba powtórzyć to, co już jest źle. Chyba że teraz złapię. No nie, złapało to, co ja mam na sobie. Dobra, trzeba powtórzyć. A jest tu jakiś szybki przycisk powtórki? Bo by się przydało. <laughs> Dobra, plan jest prosty, dawaj, chodź mnie, uderz mnie. No uderz mnie czy coś. No nie ucieka ode mnie. Jak każę... Jak chcę, żeby slime uciekał ode mnie, to nie.
<laughs> To nie ucieka, a jak chce, żeby mnie zaatakował, to co? Ucieka ode mnie. Ech, dobra, powtórka. <laughs> Dobra. Działa. Dobra, udało się. <laughs> To teraz będzie easy, teraz trzeba szybko ubić tego Hiluciana, szkoda, że uciekł. Wracaj do kręgu. Dobra, trzeba kilka autoataków zapodać, bo inaczej nie będzie tak fajnie. Przydałoby się też o, mieć elemental skilla przygotowanego, no najgorsze. <laughs> Albo przynajmniej elemental bursta. Złapię lodowego? Dobra, o, udało się. <laughs> No dobra, jak już człowiek wie, o co chodzi, to już jest łatwiej. Tylko pytanie, czy mi czasu starczy? No niby powinno, dwadzieścia sekund, ale on ma sporo H P. dziewięć, osiem, siedem, sześć, padaj. No, o, udało się. <laughs> Jeszcze jakiś achievement. O, powiem wam, że to był chyba jedno z najcięższych z tych wyzwań na ten moment, które zrobiłem. Zrobiłem trzy. To było wyjątkowo łatwe, to było wyjątkowo, no, po środku, bo bałem się, że nie dam rady pokonać tych lwów. <laughs> No ale Kazuha to już był przekombinowany na koniec. I tu już mogę powiedzieć, że to echo było ciężkie. I tu trzeba było znać, znać mechanikę Kazuhy, naprawdę. To jeszcze może być z tego trudny, z tej całej trójki, po, znaczy szóstki postaci, które jeszcze mamy dostępne. No Zhongli wątpię, Diluc to jest D P S, to też wątpię. Kirara może być trudna, Ningguang też wydaje mi się, że nie będzie trudne, Qiqi może być trudne i Jean może być trudna. <laughs> Ale będę musiał to zrobić. Zresztą zobaczmy, jak prezentują się teraz te echa. No dobra, przyjrzyjmy się pierwszej Ganyu, jak to wygląda. Czy pasuje w ogóle do tego skina? Uuu, ej, ładnie wygląda. I tu dobrze widać nawet to echo. <laughs> Bo do kocicy to tak średnio było widać to echo, ale tutaj jest duża różnica, naprawdę. Ej, podoba mi się. Podoba mi się, nawet pasuje do tego skina. No, można powiedzieć, że chyba zacznę znowu grać Ganyu. <laughs> Częściej, jak mamy takie echo, jakiś dodatkowy efekt. No dobra, a teraz zobaczmy Kazuhę, jak to wygląda. Ojej, u Kazuhy już tak, kurde, ładnie to też wygląda. Chyba najlepiej pasujące nawet. No, nie wiem, wydaje mi się, że to jest chyba jedno z lepszych ech dopracowanych, bo do kocicy to tak można powiedzieć średnio to wyglądało, ale tu bardzo ładnie pasuje, to tak jakby, no nie wiem, od jego stroju wypadały te liście klonu <laughs> japońskiego, naprawdę. Wiecie, wiecie co, jestem zadowolony, jestem zadowolony, jestem bardzo zadowolony, że zdobyłem kolejne dwa echa, bo tak to pojawiało się do postaci, których nie mam dobrze zrobionych, czy nie mam dziewięćdziesiątego poziomu. Jak teraz sobie na to patrzę, po prostu echo do Ganyu jest bardziej wyraźne, dlatego że tutaj mam te takie pomarańczowe kolory, więc jest bardziej wyeksponowany. Jak weźmiemy właśnie Kazuhę, to tego tak nie widać, bo to się wtapia w tło, a tutaj mam bardziej wyeksponowane, ale jedno i drugie bardzo mi się podoba. To są super były wyzwania, szczególnie te Kazuhy. Czułem się, że w końcu trzeba było mieć tego jednak skilla i to obeznanie z tą postacią, bo tak u Keqing to po prostu rozjechałem to, u Ganyu można powiedzieć to samo, ale u Kazuhy musiałem się trochę popocić. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się, hej hej!